Myślę, że mówię o tym dzisiaj tutaj dlatego, że na tematy moje offroadowe i życiowe w terenie to wszyscy wszystko wiedzą, a mogę tutaj Tobie trochę opowiedzieć rzeczy takich, których na co dzień nikt o mnie nie wie.
Ja dołączając do Adama nie wiedziałem, że w ogóle można zarabiać na YouTubie i <laughs> że to, co my robimy, to przynosi jakiekolwiek pieniądze.
Budda wrócił z takim fajnym potworem ze Stanów i jego widzowie piszą w komentarzach, że nie no, z takim samochodem to tylko do terenwizji.
Realizacja filmów offroadowych jest droga. I tak jak, nie wiem, wielu youtuberów może wydawać kasę na kamery, operatorów i inne rzeczy, my wydajemy pieniądze na paliwo. I często jest tak, że w miesiącu każdy z nas wyda piątkę, a czasami nawet dychę na paliwo.
Duży w maluchu. Filip Nowobilski zaprasza na program z ciekawymi ludźmi.
Nie powielamy opinii, które ktoś głosi w internecie, tylko mamy taką zasadę, że kupujemy złomki, jeździmy tym w terenie, no i wtedy możemy coś powiedzieć, jak one się sprawują. Więc ja mam taką zasadę, że co 2 lata zmieniam samochód na kolejny terenowy i do tej pory nigdy nie miałem Toyoty, bo byłem takim jeepowcem, Suzukowcem. No i w końcu trafiła się taka piękna, żółta Toyotka. Przyjechała z Japonii, zresztą też znana ekipa Stradale ją ściągała do Polski. Okazało się, że znajomy pojeździł ją rok, kupił sobie większy samochód, no i tak trafiła do mnie. Moim zdaniem to nie jest najtańsze hobby na świecie, oczywiście, ale z drugiej strony, jeżeli ktoś jest rozsądny i troszkę myśli, zanim doda gazu, to te koszty nie potrafią być takie dramatyczne, chociaż kurczę, no raczej ja zawsze jestem stratny na samochodach niż zarabiam, no ale to jest wliczone powiedzmy w moje, że tak powiem, działanie i w moje hobby.
My do naszych samochodów mamy zupełnie inne podejście, mianowicie dużo bardziej poświęcamy im swoją uwagę, serce i czułość i dbamy o to, żeby każdy szczegół w tym samochodzie był jak najbardziej dopracowany i zrobiony ze smakiem. Najlepszym przykładem tego jest na pewno Patryk, który swojego Patrola kupił, nie wiem, już chyba z 5 lat temu. Cały czas to auto modyfikuje i nim jeździ. Ja natomiast może spełniam swoje marzenia motoryzacyjne, ale też jednak troszkę się pozmieniało u mnie i samochód, który za mną stoi, jest świeżym dzieckiem tak naprawdę i świeżą wizją z mojej głowy, a pozostałe niestety opuściły mój garaż.
Zaprosimy teraz do dyskusji trzeciego bohatera dzisiejszego odcinka. Czy Patryk jakoś chciałbyś uzupełnić historię swoich przedmówców?
Dzisiaj zabrałem Isuzu Troopera, którego kupiłem rok temu od Pawła. I to jest takie coś, że u nas w ekipie często samochody są przechodnie. Kiedyś Paweł kupił czerwonego Wranglera od Adama. U nas jest tak, że my tymi samochodami często też na nagraniach się wymieniamy. Czasami bierzemy od kogoś samochód, żeby pojechać im gdzie indziej, bo nie wiem, nasz jest na serwisie, bo to nasze hobby jednak jest takie trochę destrukcyjne.
Paweł, Patryk i Adam tworzą na YouTubie kanał Terenwizja, subskrybowany przez kilkaset tysięcy osób. W swoich materiałach przybliżają tematykę offroadu, ale pomyślałem, że ciekawym punktem wyjścia do rozmowy będzie przedstawienie życiowych historii moich gości.
Nie mówiłem tego publicznie wcześniej, ale mam ojca alkoholika, którego nie lubię, który realnie bardzo mocno myślę, że pogorszył status majątkowy mojej rodziny. Że za dzieciaka jednak w domu nie układało się idealnie, bo wszystkie biznesy rodzinne, które gdzieś w domu się kiedyś kręciły, po prostu upadały przez ojca alkoholika. I znaczy, to nie była jakaś taka bardzo patologiczna rodzina z jakąś przemocą domową czy coś, bo oboje moich rodziców są wykształceni. Mój ojciec był kiedyś też nauczycielem w ogóle. Z moją mamą mam super dobry kontakt, taki totalnie dobry, jest taką wręcz moją, bym powiedział, przyjaciółką i nigdy w życiu mi nie powiedziała, że czegoś mam nie robić albo coś, zawsze we mnie wierzyła. Mój ojciec był i jest w sumie alkoholikiem, aktualnie jest niepijącym alkoholikiem, ale wszystko jakby, myślę, że to też dało mi takiego kopa w życiu, że chciałem udowodnić, że nie skończę egon, że gdzieś...
Antyprzykład.
Tak, trochę tak. Myślę, że na pewno mnie to mocno zmotywowało do tego, żeby jakby nie zostać w tym marazmie w domu, żeby iść robić swoje, żeby jak najszybciej pójść na swoje, wyprowadzić się, żeby to funkcjonowało. Tak jak mówię, mam super dobry kontakt z mamą, w ogóle jest okej. Mam też starsze rodzeństwo, siostrę i brata, którzy też gdzieś tam w życiu każdy w swoją stronę poszło i każdy z nas jest zupełnie inny. Z moim ojcem mamy taki układ, że jak się widzimy, to się do siebie nie odzywamy. I to jest bardzo dobry układ, bo inaczej byśmy sobie pewnie powiedzieli za dużo nieprzyjemnych słów, a po co w życiu się stresować, kiedy udało mi się to życie ułożyć po swojemu tak, żeby...
Myślisz, że to tata jest z ciebie dumny, czy?
Może być, myślę, że może być ze mnie dumny w jakimś stopniu, bo kiedyś usłyszałem od kogoś, że poznał mojego ojca i że dobrze o mnie mówił, ale ja wtedy się wkurzyłem na niego i powiedziałem mu, że jak kogoś poznaję, to żeby nie mówił, że jest moim ojcem, bo no nie no, wiesz, każdy by chciał pochodzić z super idealnej rodziny, American Dream i w ogóle, a realia naszego pokolenia są takie, że pośród moich znajomych chyba większa połowa miała jakieś problemy w domu i to jest, kurde, straszne dla naszego pokolenia. A myślę, że mówię o tym dzisiaj tutaj dlatego, że na tematy moje offroadowe i życiowe w terenie to wszyscy wszystko wiedzą, a mogę tutaj Tobie trochę opowiedzieć rzeczy takich, których na co dzień nikt o mnie nie wie.
Ja od dziecka marzyłem o tym, żeby mieć swój warsztat, budować własne projekty. Na ten moment mogę budować własne projekty, niekoniecznie posiadając warsztat bądź będąc mechanikiem, ale ja w ogóle wychowałem się na Gas Monkey Garage, kojarzysz może?
Tak.
Wychowałem się na tych programach i to zawsze mnie jarało i chciałem zawsze tak jak oni. Tylko że poszedłem właśnie też w ogóle do technikum samochodowego. Skończyłem samochodówkę, zacząłem pracę jako mechanik. Tylko że terenwizja się tak fajnie rozwinęła, że zaniechałem tego w jakimś stopniu, ale z drugiej strony rozwój terenwizji pozwala mi teraz realizować i budować jakieś fajne projekty, więc w sumie takie główne założenie do spełnienia marzenia zostało spełnione, bo robię to, co chciałem. Nie ukrywam, że w przyszłości fajnie byłoby mieć jakiś taki warsztat, który zajmuje się tylko budowaniem takich projektów i żeby jeszcze zostawały z tego jakiekolwiek pieniądze. Jednak w Polsce, kurczę, temat taki, że bierzesz samochód na warsztat, robisz z niego projekt, czyli realizujesz swoją wizję z głowy, wpakujesz tam kupę kasy, to w Polsce to nie przejdzie. To w ogóle ludzie za to nie zapłacą, że ty zbudowałeś ten samochód.
A teraz na chwileczkę przenosimy się z tej offroadowej rzeczywistości do tej prozaicznej, bo tankować każdy musi. Odcinki na terenie całego kraju mogę realizować dzięki wsparciu partnerów. Mój kanał wspiera obecnie sieć MOL. Tankując na stacjach MOL i LOTOS do końca sierpnia możecie zaoszczędzić aż do 40 groszy na litrze. Aby skorzystać ze wspomnianego rabatu, wystarczy mieć aplikację MOL Move, a dodatkowo możecie wziąć udział w loterii. W jaki sposób to zrobić? Wystarczy dokonać zakupu na stacji bądź zatankować i oczywiście zeskanować aplikację po zapisaniu się do loterii w aplikacji. Każdy zakup wygrywa, czyli każdy zakup natychmiast otrzymuje kupon rabatowy, a później ten los także bierze udział w losowaniu dodatkowych nagród w postaci 300 złotowych kart podarunkowych co godzinę oraz 15 kart podarunkowych o wartości 10 tysięcy złotych do wykorzystania na stacjach MOL i LOTOS. Pamiętajcie, że każdy zakup wygrywa i że warto wykorzystywać kupony po wygraniu ich. Więcej informacji znajdziecie w opisie filmu, a teraz zapraszam ponownie na offroadową jazdę. Jaki był początek?
Wiesz co, początek był taki, że ja oczywiście bardzo dobrze sobie radziłem jako montażysta, może nie dlatego, że jestem jakoś tam wybitnie zdolny, tylko po prostu tej pracy było dużo i człowiek, jeżeli tam mniej więcej rozumie montaż, to zawsze tej roboty miał mnóstwo, więc to też jest taka sytuacja, że to jest dobrze płatna praca, jakby nie można narzekać. Ale w pewnym momencie no, dochodzi takie wypalenie zawodowe i takie poczucie, że dobra, zmontujesz kolejny film, kolejny serial, za pierwszym razem jesteś podniecony, kiedy możesz zaprosić rodzinę do kina, ale za trzecim razem, kiedy to jest kolejna komedia romantyczna i wiesz, że zrobiłeś to troszkę tak po to, żeby przeżyć, to czujesz, że nie spełniasz się też tak zawodowo, bo są zdolniejsi koledzy, którzy robią bardziej ambitne projekty, więc szukasz jakiejś alternatywy, żeby nie siedzieć przed komputerem i nie klikać i nie montować, bo ja po 12 godzin, 6-7 dni w tygodniu siedziałem i montowałem, bo w montażu jest tak, że wszystko jest bardzo ważne i trzeba to zrobić od razu, od razu. Adam, musimy to zmontować na poniedziałek, więc ty siedź w niedzielę w robocie, bo ten serial jest bardzo ważny.
No i w pewnym momencie wiesz, że to są bzdury, bo że ludzie tak gadają, bo po prostu cię troszkę wykorzystują, że jest to kwestia nieprzygotowania, więc szukasz alternatywy. Więc kiedy pierwszy raz spotkałem kolegów, których serdecznie pozdrawiam, którzy mi pokazali, że ten offroad to jest dziwne, absurdalne hobby, w ogóle kupili jakieś stare łazy, które w ogóle nie chciały jeździć, ale z drugiej strony czujesz coś takiego dziwnego i się podniecasz, to mówisz, okej, spróbuję to robić. I oczywiście najpierw to było hobby, ale z racji, że jestem montażystą, no to klasyka, czyli zaczynasz montować to, co jest twoim hobby i gdzieś chcesz to pokazać, więc się okazało, że znaleźliśmy jakiś sposób na to, żeby ten niszowy, że tak powiem, sport, jakim jest offroad, pokazywać ludziom i ludzie zaczęli to oglądać, to sobie myślisz, kurde, fajnie by było z tego żyć, wiesz, jeździsz sobie, kręcisz, robisz filmy dla siebie sam. I jeszcze jedna ważna zasada, to my nie jesteśmy reporterami w tym hobby, nie jesteśmy dziennikarzami na rajdzie. My na tych rajdach startujemy, jeździmy. My nie testujemy samochodów z salonu, które dostaje dziennikarz motoryzacyjny. Ja kupuję samochody i mówię, zobaczcie, jaki to jest złom. Chłopaki kupują samochody, więc my jesteśmy przesiąknięci tym środowiskiem i jesteśmy w tym środowisku na 200%. I to jest ta różnica, że te wszystkie przygody, które przeżywam, to przeżywam ja. A filmy są z tego pamiątką. Bo jeżeli zaprasza cię ekipa do Australii tylko po to, żebyś zrobił film, to mówisz, kurde, ile to będzie kosztowało? Oni mówią, Adam, ciebie to nic nie kosztuje, wsiadaj i leć z nami, ale masz zrobić materiał, który będzie naprawdę najlepszym filmem z wyprawy. Więc jedziesz i to robisz. A jako montażysta przy serialu czy przy produkcjach telewizyjnych, to najczęściej ekipa się bawi, reżyser się bawi, wyjeżdżają, a ty siedzisz w montażowni i po prostu wiesz, dostajesz materiał i słuchasz opowieści, jak było cudownie na planie, jak było trudno na planie. I to są ich wspomnienia, których mi brakowało, wiesz?
Przez pewien czas swojego życia wyglądało to tak, że pracowałem 3-4 miesiące na ciężarówce, zarabiałem przez ten czas powiedzmy, nie wiem, 20 tysięcy na czysto, bo bardzo mało wydawałem i rzucałem pracę i za te 20 tysięcy przez kolejne 4 miesiące sobie żyłem, podróżowałem na stopa, coś robiłem i potem jak kończyła się kasa, to dla kierowcy ciężarówki praca wygląda tak, że jak o 22 zadzwonisz do firmy na OLX-ie, że szukają kierowcy, to rano wsiadasz ciężarówkę i jedziesz. Ale nie jestem w stanie powiedzieć, że to jest ciężka praca, że to jest jakieś takie wielkie wyrzeczenie.
No ale kiedyś pamiętam, że nagrywałem odcinek z przedstawicielem jakiejś firmy transportowej z okolic chyba Poznania, jeśli dobrze pamiętam. I no tam wielkie było oburzenie, gdy gdzieś między wersami zasugerowałem, że praca kierowcy zawodowego w dużej mierze zależy głównie od chęci i zasobów czasowych.
Znaczy to jest, ja uważam, że to jest dostawanie pieniędzy za to, że się nie ma w domu, ale nie za pracę, no bo nie oszukujmy się, siedzenie za kierownicą to jest jedna z najlżejszych prac, jakie można mieć. Myślę, że to jest lżejsza praca niż praca ciecia, bo praca ciecia w stróżówce jest cięższa, bo się nudzisz, a za kierownicą to chociaż poprowadzisz sobie ciężarówkę, a jak ktoś jest pasjonatem motoryzacji, to nawet ma z tego fan. A Pieniądze dostajesz za to, że cię nie ma w domu, że nie możesz tego czasu spędzić z bliskimi.
Duża cena mimo wszystko.
Tak, jest to duża cena, ale to też są dobre pieniądze, nie oszukujmy się. Dla osoby bez wykształcenia zarobić na przykład 8 tysięcy na czysto, czy to jest dzisiaj mały pieniądz?
Każdy coś ryzykował, co nie? No, Paweł był po szkole, miał iść na studia, został mechanikiem. Patryk musiał rzucić pracę, ja też przestałem montować w taki sposób intensywny. No i to było ryzykowne, ale co chcę zauważyć i tak przekazać może ludziom, którzy się zastanawiają, dlaczego ten YouTube jest taki fajny, że można na tym zarabiać, to akurat trafiliśmy na bardzo dobry moment, kiedy ta platforma stała się na tyle już profesjonalna, że gwarantowała to wszystko, jeśli chodzi o finanse, możliwości wsparcia. Ten internet rozwinął się akurat w tym momencie na tyle, że trafiliśmy w dobry moment, po prostu.
Zastanawiam się, jak udaje się Wam porozumieć z Adamem w sytuacji, w której on na YouTubie od 10 lat tworzy, jest montażystą, wizjonerem w zakresie właśnie terenwizji, a jednak czasami przychodzisz do niego z gotowym materiałem, z nagranym z jakiegoś rajdu i to on pewnie ma decydujący wpływ na dany montaż, prawda?
Tak, no Adam to wszystko montuje, tylko że u nas też przez lata tak naprawdę wyrobiliśmy pewien styl i trzeba przyznać, że Adam troszkę nas nauczył na początku, jak powinniśmy kręcić te materiały. I przez to tak naprawdę my dostarczamy jemu materiał, który jest w pewnym stopniu nagrany tak, jak Adam by chciał. Więc też dla niego ten montaż od razu jest trochę taki automatyczny, że on siada i montuje trochę tak, jakby montował to, co sam nagrał. Także to też, jak tylko zaczynaliśmy z nim jeździć, to on nam zwracał uwagę, mówił, że to źle, że podchodź bliżej, nagrywaj tak. I on troszkę nas nauczył po prostu, jak to robić. Dlatego teraz nie sprawia mu to większego problemu, nie?
A jak myślisz, dlaczego on tak bardzo zapragnął postawić na własny projekt i zrezygnował z dobrze płatnej pracy w telewizji?
Wydaje mi się, że po prostu też przez ten okres czasu, co udało mi się poznać Adama i widzieć też, jak to wygląda prywatnie, z prywatnej strony, to on fizycznie potrafił być zmęczony już montowaniem kolejnych seriali. Siedział i montował sezon jakiegoś serialu i on po prostu, widać było, że on w tym wszystkim ma coraz bardziej dosyć.
To nie jest tak, że Terenwizja to Adam i dwóch małolatów, którzy tam, wiesz, biegają i robią coś, a ja wszystkim rządzę. No to są równoprawni członkowie i twórcy też Terenwizji.
Ale była kiedyś kobieta.
Trzech. No była Edyta oczywiście, to były początki.
I co się stało z Edytą? Bo to jest jedno z częściej pojawiających się pytań, które...
Wiesz co, no życie. Tak. Nie no, dzięki Edycie powstała Terenwizja i została tak jakby szeroko pokazana i też zauważona, no bo jednak kobieta w tym męskim sporcie to było coś wyjątkowego, szczególnie, że jest to piękna kobieta i bardzo zaangażowana tak offroadowo, więc ona też topiła te samochody, jeździła. Ale niestety ja jestem na innym etapie życia, ja już to życie gdzieś tam prywatne miałem poukładane, zawodowe również. Ona była na takim etapie, że szukała pomysłu na siebie i ten offroad Fajny był, ale ja zawsze chciałem, żeby robiła coś więcej, bo to się kiedyś skończy. Więc na przykład wysłałem ją na studia, została fizjoterapeutką, no pojawiło się dziecko, mąż.
Odpaliłeś jakieś udziały na przyszłość, czy akurat odeszła w momencie, gdzie to jeszcze nie było takiego brania na wasz projekt? A
Nie, no wiesz, to były czasy, kiedy my raczej tam naprawdę marnie zakładaliśmy, jakby raczej dokładaliśmy.
dokładaliście te. Wy na początku, rozumiem, dzieliliście się wynagrodzeniem fikcyjnym, bo przecież kiedy dołączyłeś do projektu, to był projekt, który więcej chyba generował strat, przynajmniej tych czasowych, pomijając oczywiście całą przyjemność, która płynęła, niż finansowych zysków, prawda?
Zdecydowanie i powiem Ci lepiej, bo ja dołączając do Adama nie wiedziałem, że w ogóle można zarabiać na YouTubie i <laughs> że to, co my robimy, to przynosi jakiekolwiek pieniądze. Totalnie się tym nie interesowałem, robiłem to z zajawki, jeździłem z nim, cieszyłem się, że mogę być na tych rajdach, że ja mogę to podziwiać, bo nie miałem możliwości tego robić nigdy wcześniej, a kiedy spadła mi taka możliwość z nieba i Adam mnie zabierał na te rajdy, to to dla mnie było już w ogóle spełnienie marzeń i wystarczające wynagrodzenie. Ja nawet nigdy nie pytałem o jakiekolwiek pieniądze, a dopiero z czasem się okazało, znaczy z czasem dla mnie się okazało, że faktycznie jakiś pieniądz może z tego być. I pierwsze takie pieniądze, które gdzieś tam Adam z nami się podzielił, przynajmniej tak pamiętam, to po prostu zdarzało się, że niektórzy organizatorzy, ale bardzo nielicznie, na palcach jednej ręki można policzyć, ile organizatorów rajdów w Polsce płaci za relacje, to właśnie jak pojechaliśmy na taki rajd i nagraliśmy z niego relację, to Adam powiedział, słuchajcie, organizator zapłacił nam jakieś pieniądze z tego rajdu i to jest wypłata, nie? Wtedy dostaliśmy te pierwsze 500 zł i było, kurczę, czyli jednak nawet się za paliwo zwróci, nie?
Wydaje mi się, że dużo w tym jest pasji, chęci działania, takiego poczucia, że chce być uczciwy względem swojej publiczności, być może rezygnując też czasami ze swoich zysków. Przynajmniej tak wnioskuję z twoich publicznych różnych wypowiedzi, bo podkreślasz, że nie zależy ci na tym, żeby w każdym odcinku było jakieś lokowanie produktu.
Znaczy,
Nie zależy ci na tym, żeby było sporo wpiętych reklam w filmach. Dlaczego ci na tym nie zależy?
ale ja muszę też wytłumaczyć, bo jakieś 3 lata temu mówiłem, że nasze filmy nie będą przerywane reklamami, ale zrobiliśmy taką symulację i jednak to daje dodatkowe dochody. W sytuacji, kiedy koszty realizacji, utrzymania się są naprawdę coraz wyższe, musieliśmy to zrobić, więc ja teraz nadzoruję, że te reklamy są co 10 minut, a nie co 2 minuty.
No właśnie, ale to i tak jest sporo jeszcze potencjału do wykorzystania w tym zakresie. Uważasz, że gdybyś podpiął tych reklam więcej, to widzowie przestaliby oglądać twoje treści?
Wiesz co, wiesz, no ktoś powie, dobra, Adam, obiecałeś, że będzie tak i tak zmieniłeś zdanie, więc teraz nic nie obiecuj, więc ciężko mi to obiecywać, ale ja mam jakiś taki...
Słuchaj, ludzie sobie przysięgają dozgonną miłość przed ołtarzem i rezygnują z tego po jakimś czasie, więc nie mów, że tam w internecie coś powiedziałeś i tego nie możesz zmienić.
Okej. Nie, ale wiesz, to nie, a sam lubisz, jak te filmy są przerywane co 2 minuty?
No. Wiesz co, wydaje mi się, że zawsze można kupić YouTube Premium i w tym momencie za 10 zł jest po problemie, prawda?
Oczywiście, że ja sobie zainwestowałem, kupiłem i mam spokój.
Realizacja filmów offroadowych jest droga.
I tak jak, nie wiem, wielu youtuberów może wydawać kasę na kamery, operatorów i inne rzeczy, my wydajemy pieniądze na paliwo. I często jest tak, że w miesiącu każdy z nas wyda piątkę, a czasami nawet dychę na paliwo. I widzisz, i tu jest taka sytuacja, że my...
Kilkadziesiąt tysięcy, a jeszcze trzeba żyć.
Tak. No tak, na przykład widzisz, wydamy w ciągu miesiąca 20 tysięcy złotych ekipą na paliwo, a <laughs> z AdSense'a zarobimy podobnie, że paliwo nam się zwróci z AdSense'a.
To weź tutaj z boku stań, wiesz, żeby się nie marnował paliwa, nie?
Do tego dochodzą takie koszty, wiesz, ogarniania wszystkiego, kupowania samochodów nieraz, napraw tych aut, jak wiesz, no co z tego, że mamy po 2-3 samochody, skoro jest taki miesiąc, że wszystkie są popsute i musisz je naprawić i nikt za to, wiesz, jakby ci nie zapłaci. Więc to nie jest aż tak strasznie dobrze. Zdarzają się takie okresy, że jest jakieś lokowanie, coś fajnego wpadnie.
Więc wiadomym jest, że musimy mieć inne źródła dochodu, które utrzymają kanał, takie jak na przykład książki, które wydaliśmy, sklep z koszulkami, gry planszowe, szkolenia, które organizujemy, rajdy, które organizujemy. To są wszystko rzeczy, które pozwalają nam zdobywać budżety na to, żeby dalej rozwijać kanał i robić ciekawe rzeczy, takie, których jakby nikt inny w skali polskiego offroadowego YouTube'a nie robił.
Auto, którym w tej chwili jeździmy, jest też wynikiem twojej pracy w internecie?
Tak naprawdę tak.
Jesteś z tego dumny?
Jestem z tego dumny. Ja ogólnie jestem człowiekiem, który docenia to, co osiągnął i to, co ma, i jestem dumny z tego, co mam i gdzie jestem. Oczywiście zawdzięczam to wielu ludziom spotkanym po drodze, ale faktycznie ten samochód jest moim takim ostatnim dzieckiem, można powiedzieć. Do tej pory, nim to auto powstało, miałem łącznie 3 samochody, troszkę w innej konfiguracji, ale wszystkie te 3 auta sprzedałem, żeby właśnie zbudować ten jeden projekt.
Ogólnie my jeździmy swoimi autami na zmianę. Czasami kupujemy wspólnie jakiś samochód tylko po to, żeby jeździć nim w rajdach, żeby jakby robić z tego projekt YouTube'owy, nie? Że zrzucamy się w trójkę na jakąś furę, którą się pobawimy przez rok, porobimy w nim jakieś zmiany, zrobimy kilka filmów, następnie ten samochód sprzedamy dalej. I to jest, wiesz, jeżeli by każdy z nas miał to robić samemu, to nie byłoby na to budżetu, bo wiesz, w trójkę zawsze to jest tak, że to jest zrzutka trzech osób, nie?
Pamiętam, że swego czasu miała miejsce taka sytuacja, w której Budda opublikował zdjęcie ze swoim samochodem, a w komentarzach wybrzmiała taka opinia, że Budda, no musisz sprawdzić, musisz jakoś nawiązać kontakt z chłopakami z Terenwizji, oni muszą przetestować twoje auto. On napisał, że być może się to kiedyś wydarzy. Jest coś na rzeczy? Będziecie testowali samochód Buddy?
Mamy na to duże nadzieję, ponieważ we flocie Buddy pojawił się Jeep Gladiator 6x6, czyli napęd tak naprawdę u nas rzadko bardzo spotykany, a konfiguracja samochodu w ogóle u nas niespotykana. I jesteśmy sami bardzo ciekawi, jak to sobie będzie radziło w terenie. Faktycznie pojawiły się takie głosy w komentarzu pod filmem Buddy. Budda napisał, że w sumie spoko, że chłopaki jak będą chcieli, to mogą wytestować. Wstępnie już rozmawialiśmy, jest jak najbardziej chętny, tylko że samochód jest jeszcze w Stanach, jak przypłynie do Polski, przejdzie jakiś serwis, to jest szansa, że będziemy mieli okazję wytestować go w naszym polskim offroadzie.
Czy my mamy taką zasadę, że się na siłę nikomu nie wciskamy, ale jeżeli Budda wrócił z takim fajnym potworem ze Stanów i jego widzowie piszą w komentarzach, że nie no, z takim samochodem to tylko do terenwizji, więc z przyjemnością się z nim spotkamy, bo to jest ciekawy projekt. Budda też jest człowiekiem, który widzę dużo rzeczy takich różnych robi. To nie jest jakby mój target, ja tego tak za bardzo nie oglądam, nie jestem z tym za bardzo zainteresowany, ale dlaczego nie? Uważam, że to jest jakby ciekawy projekt, a poza tym chcę zobaczyć ten jego samochód.
Mhm. Czyli innymi słowy, jesteś otwarty w tym zakresie. Natomiast jak patrzysz w ogóle na środowisko internetowe z perspektywy doświadczonego montażysty? Bo masz swój kanał, masz swoją niszę.
Jak? Teraz, poczekaj, spróbujemy się nie wywrócić, dobra? Tak bokiem pojedziemy.
Spróbujmy.
O!
Pamiętaj, że to jest auto Pawła.
Pawła, dlatego tak to robię, co nie? Bo swoim bym tak nie robił. <laughs> Nie, my się znamy, lubimy i jesteśmy odpowiedzialni.
Do pierwszej rysy.
To już rysy były. Jak oceniam twórców internetowych?
Nie, wiesz, to jest jakby pytanie, którego nie mogłem zadać, bo Nie, bo jeszcze go nie skończyłem.
Możesz zadać.
<laughs> Przerwałeś, wjeżdżając na te przechyły. Natomiast no, internet, jeśli chodzi o mainstream, to są freak fighty, zadymy, dramy, emocje, sporo różnego typu wulgaryzmów. Wy udowadniacie, że da się odnieść sukces normalnymi treściami przy odpowiednim zaangażowaniu.
No,
Czy gdy tytułujesz się gdzieś słowem youtuber, to nie umniejsza to ci troszeczkę?
troszkę tak, ale teraz już na to inaczej patrzę. No dobra, porównanie. YouTube nie jest telewizją i telewizja nie jest YouTube'em, ale tak samo w telewizji było dużo patologicznych treści, przy których sam brałem udział. Ja Big Brothera montowałem. Chcesz więcej informacji, czy już wystarczy? Co a propos patologii w telewizji?
No my tam aż tak dużo tej patologii nie widzieliśmy na ekranie.
Jak nie było? Nie, to jeszcze były...
Poza słynną sceną z jacuzzi.
Nie, no to dużo było...
Musiałeś blurować tam.
Nie, żenujące, bo stoi za tobą dyrektor stacji i patrzy, jak dużo możesz pokazać sutka na ekranie. Jak się wtedy czuje człowiek? To, że robi coś żenującego.
Widzę, że sporo osób zgromadzonych przed moim złotym maluchem. Bardzo Ci dziękuję.
Spoko.
Zbijamy piąteczkę. To był przemiły dzień. No i co? Do zobaczenia na YouTubie za kilka dni.
Aż padnie kiedyś teren.
No już dzisiaj się najeździłem bardzo dużo.
Halo, halo! A czy zasubskrybowałeś już kanał Filipa? Jeśli nie, to na co czekasz? I pamiętaj, nowy odcinek w środę o 18:00. Czytał Tomasz Knapik.